No słuchajcie, nie wiem, czy jak będzie mnie słychać, czy dobrze, czy nie, może będzie głośno. Porobiłem sobie jeszcze kilka takich testów, obserwując to, co wskazuje nam komputer. No więc teraz generalnie, gdy mamy podpięty cały czas ten czujnik temperatury płynu chłodzącego, to zobaczcie, że zawór regulacyjny ciśnienia paliwa, wartość wymagana ciśnienia na szynie jest około 250 bar. Jest na 15% ten zawór. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie czujnik wysokiego ciśnienia paliwa, wartość wymagana mamy, jak widzicie, 290 barów, tak więc mamy około 40 barów różnicy między tym, co ma być na common railu, co chce ten czujnik, a tym, co daje nam ten zawór, który opuszcza, więc brakuje nam około 40 barów. I może stąd te drgawki, chociaż pewnie są one na ten moment coraz mniejsze, bo temperatura płynu, jak widzicie, już ma 56 stopni, więc one będą już coraz mniejsze. Natomiast co się dzieje w przypadku, kiedy ja odepnę sobie ten czujnik temperatury płynu chłodzącego? Słuchajcie, dosłownie ten zawór, jego sterowanie zmienia się o 1 punkt procentowy, czyli z tej 15 on wskakuje na 16, czyli się domyka, jak widzicie. I w momencie, kiedy się domknie, tutaj na zaworze regulacji ciśnienia wartość wymagania ciśnienia na szynie pojawia się 275 bar. Normalnie jest 250, a po odpięciu czujnika temperatury cieczy jest 275. Tutaj natomiast czujnik wysokiego ciśnienia paliwa, wartość wymagania z 290 wskakuje na 305 bar. A więc różnica między tym a tym wynosi zaledwie 30 bar i wtedy silnik pracuje idealnie. On ma wtedy wyższe ciśnienie na common railu i pracuje idealnie. I ta różnica między tym zaworem a tym, co ma być na czujniku, jest tylko 30 bar. No jak widzicie, problem występuje tutaj z tym zaworem, który reguluje ciśnienie na szynie. On po prostu jest w taki sposób wysterowany, jak jest silnik zimny, żeby no upuszczał większą część tego paliwa, żeby szło sobie to paliwo tutaj na filterek, żeby jak najszybciej to paliwo się ogrzało, tak? No i tak to po prostu działa. Jeżeli ktoś wymyślił, że ten zaworek ma się otworzyć na przykład na taką dziurkę, albo na taką, albo na taką mniejszą, no to spoko, ale pytanie, czy wziął pod uwagę, jak ucieka paliwo nam z lewej strony. Bo jeżeli tutaj ucieka nam w pewnym zakresie, a tutaj będzie nam uciekało więcej niż powinno, no to ogólnie ciśnienie tutaj na tej szynie stracimy. I może to być kwestia tego, że nie wiem, na jednym, dwóch, trzech, może na wszystkich czterech wtryskiwaczach za dużo paliwa ucieka po prostu z tej szyny.
Tylko pytanie, jeżeli komputer widzi, że coś jest nie tak, bo miał zaprogramowane, że on ma te paliwo upuszczać, ale taka różnica ma być tych 35 barów, gdzie ten silnik przy tej różnicy pracuje jeszcze idealnie, to pytanie, dlaczego ten czujnik nie reaguje? Jeżeli ten czujnik widzi, że różnicy ma 45-50 barów, to powinien domknąć o ten 1% ten właśnie zawór, tak jak dzieje się to, kiedy odepniemy sobie czujnik temperatury płynu chłodzącego, to on dokładnie odpięcie, nie wiem dlaczego, ale odpięcie tego czujnika powoduje domknięcie tego zaworka o 1 punkt procentowy i wtedy ciśnienie wraca do normy, wszystko jest ok, więc nie rozumiem, dlaczego ten czujnik w ogóle nie reaguje i nie domyka tego zawora. Po co jest ten czujnik, ja się pytam. Ja generalnie pierwsze, co mi przychodzi teraz na myśl, to po prostu zrobiłbym nową adaptację, czyli reset tych zaworów, ale ja się boję, że jak to zrobię, to się coś totalnie spierdoli i już nie pójdzie tego wtedy przywrócić do ustawień fabrycznych. Generalnie jeżeli przykładowo coś jest nie tak z wtryskami i przez to, że coś może być na przykład z nimi nie tak, te zawory się źle zaadoptują, no to dopóki nie wymienię wtrysków, to może nawet nie pójdzie tego naprawić. Więc to jest ciekawe, nie? Nie wiem, ten samochód, ten silnik to jest jedna wielka zagadka, bo jak widzieliście, gdy odpinałem właśnie czujnik paliwa, to cały czas nic się kompletnie nie działo. Żadnej, zero reakcji, poza tym, że pompa w baku szybciej pompuje niby. Natomiast jak już silnik się zagrzał, osiągnął tą temperaturę roboczą, to nagle, kurde, odpięcie czujnika temperatury paliwa spowodowało, ten zawór się zamknął, ten się na pompie otworzył, na Common Railu mieliśmy, nie wiem, musiałbym to przeliczyć, ale 600 barów chyba? Tak więc myślę, że na ten moment to by było tyle. Ja muszę wracać do VCDS-a, pousuwać te błędy. Zobaczcie, nawet mamy błąd w ABS-ie. Jestem ciekaw, który z odpiętych czujników, czy ten od paliwa, czy ten od płynu spowodował <laughs> błąd i usterkę w ABS-ie. Patrzcie. Widzicie? Błąd w ABS-ie i ze wskaźnika zegarów. Fajnie. Dobra, słuchajcie. Pod filmem macie linki, tak jak mówiłem, do narzędzi warsztatowych, z których korzystam. Macie tam różne rzeczy, co możecie kupić, klucze dynamometryczne. Ja tam będę tą listę będę się starał uzupełniać. Jeżeli coś tylko kupię tutaj do swojego warsztatu z narzędzi, to tam Wam podlinkuję, tak więc sobie tam wchodźcie. Macie też link do Mubi, słuchajcie, jeżeli szukacie ubezpieczenia, to możecie wejść i z tego linku sobie kupić, będziecie wtedy mieli zniżkę. Ja też tam jak wy wykupicie, to ja też za to jakiś tam profit niewielki dostanę. Może tej kasy coś się nazbiera, no to będzie na dalsze diagnozy, bo jest tutaj co w tym silniku rozpracowywać, bo jest jeszcze dłuższe uruchamianie, to, tamto, więc no fajnie jakby jakiś budżet był na to, bo generalnie, no wiecie, samochód jeździ, usterki jakieś nie są trudne, no ale są wkurzające, no i fajnie by było to rozwiązać, a zawsze jakieś wydatki są i zawsze te wydatki mają jakieś swoje priorytety, zamiast wydać tutaj, nie wiem, 600 zł na gówniany czujniczek, to zawsze człowiek wolałby coś innego sobie kupić, nie? No tym bardziej, że i tak nie ma stuprocentowej pewności, czy wymiana tego pomoże. No ale jakby był jakiś dodatkowy budżet na to, właśnie poprzez tamte Mubi na przykład, czy coś, no to fajnie, to wtedy nie żałowalibyśmy tego, że na przykład wymieniliśmy czujniczek, który okazał się być sprawny, no wiecie jak to jest, nie? Dobra, tak więc słuchajcie, na razie to wszystko. Piszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie. Może na tym materiale, który wam przedstawiłem, wy na jakiś inny trop wpadliście, jakąś inną, wiecie, ścieżkę myślenia, w którym kierunku to należałoby iść. Tak więc piszcie, jak macie jakieś pomysły. Następne filmy też myślę będą niebawem. Na razie trzymajcie się, cześć.